Dzień dobry. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Michu 10 się kłania i bardzo, bardzo serdecznie was wszystkich zapraszam na kolejne nasze spotkanie z House Flipper. Dzisiaj się tak sprawa ma, że no kolejne nasze spotkanie. Słuchajcie, nie przedłużając, ja już wchodzę do komputera, wchodzę w pocztę i tutaj witam serdecznie. Ten pan Janusz, jak wypada na Janusza, musi robić to, co sąsiad. Także przyjmujemy, no bo no, sąsiad, słuchajcie. No, słuchajcie, Januszowi się spodobało to, co ma sąsiad i chce skopiować w klej, żeby było, że to sąsiad ten od Janusza skopiował, a nie Janusz od sąsiada. Sąsiada, przepraszam. Dobra, jest Hawira. Dobra, wchodzimy. Zniszcz ścianę. A, okej. Wyburzanie. Ale co, którą? Którą ja mam ścianę? Mam to w tablecie gdzieś napisane, gdzie? Zniszcz ścianę. Czyli tą? Tak. I bum. I bum. I bum. I ba. I je. I je. Uwaga! Uwaga, bo leci! I pójdzie! I je dostał. Jeszcze! O. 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 Czyli, że tu, tak? I je. I je. I od góry.
A masz! No, wyżyć się można. Słuchajcie, ja sobie sprzedam te drzwi. I dalej wyburzamy. Tu teraz. Je. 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 I bum. I bum. I bum. I bum bum. Ała! Ała! Mój nos! Au! Dostałem cegłą w pysk. I bum! E! I je. I pójdzie. O. Jeszcze musimy. I jeszcze jeden raz. I jeszcze. I jeszcze. I je. A gdzie moje nogi? Ukradli mi nogi! Dobra, 10 z 35. A co tutaj mamy? Aha, czyli chyba ja wiem, jak oni to chcą zrobić. Okej, czyli jeszcze to muszę wyburzyć, tak? No to ja przynajmniej tak myślę, dobra. Nie, ja chcę sprzedać te drzwi. Ja chcę sprzedać... Chyba nic. I dobra, słuchajcie, tak. Oni pewnie chcą, żeby tutaj było wszystko w jedno. A tu co jest? A, tutaj bedroom jest, tak? Tutaj będziemy bedroomować, tak? Okej, no to dobra. To... Au! Au, uwaga! I je. I bum. I cyk. I bum, cyk, cyk. I poszło. I jeszcze jeden. I jeszcze raz. I jeszcze. No, to no muszę szafę przez to. Sofę. I teraz ten, weźcie stolik se, nie wiem gdzie, na głowę se go dajcie. Żebym miał jak najwięcej miejsca. I bum. I bum. I bum, oj. I bum. No, co jest? Aha, to samo pójdzie, tak? No to jeszcze tutaj musimy to wywalić. Wszystkie te. Dobra, tu wygląda całkiem spoko. Dobra, to teraz tu kończymy. I bum. O. I u.
Zazdrość, no, znaczy nie zazdrość, ale no, ten pan musi mieć wszystko to, co sąsiad. To ja mu coś innego zrobię. Ja nie wiem, on mnie dokładnie nie pokierował. Mam zniszczyć ścianę, no to niszczę. Chyba to samo się zniszczy, tak? Czy co? Ech. Tak przynajmniej myślę, że to mam jeszcze zburzyć i tyle. A ja tak przynajmniej to... Tak sobie myślę, ale nie wiem, czy to jest poprawne. Bo wszystkie naraz walnę. To żeby mi się lepiej później to rozwalało. O, widzicie, samo odpada. Ja tutaj, jeszcze tutaj, o. I pójdzie, i pójdzie, i pójdzie. Normalnie jak w naszym nowym domu, słuchajcie. Polsatowy ten. Serial, no. No pa! Co? No patrzcie, ja nawet tego zniszczyć nie mogę. Dobra, to to może. A, to samo się już zniszczy, tak? No i jest. Jeszcze? Co ja mam im zniszczyć? A, chyba że jeszcze to, tak? Tak przynajmniej to rozumiem. Ale tak, bo liczba by się zgadzała. O. I je. Oj. I boom. I boom. I boom. I boom. I jeszcze jeden. I jeszcze boom. I no, mówię jeszcze boom, no to jeszcze boom, no. I boom, ała! I boom. Boom. Dzisiaj tak będę bombował. Ale ten odgłos. No całkiem, całkiem, całkiem nice wyszło. Dobra, to teraz przemieszczanie. Słuchajcie. Teraz tak.
Robimy to w taki sposób. O. Tutaj jeszcze można dosunąć do ściany. Kontakt jest, ale tam. Dobra. Tak. Tylko że tak. No dobrze, dobrze. Mi się wydaje, że będzie. I stolik tu. No. No i spoko. Tu coś mamy zrobić tutaj, nie? Dobra. Tutaj chyba też nie. No to wchodzimy tu. Łazienki też nic nie mam zrobić. Tu. Tak. Senny błękit. Dobra, no to senny błękit kupujemy. Senny błękit. Szukam. Nie to. Czekajcie. Nie, nie szaro. A tutaj, no, tu jest. Kup wiele. Wiele sobie dwa kupimy. Dobra, teraz tak. Teraz malowanie. Co to? Przecież taki sam prawie, tylko jaśniejszy. Dobra, no. Skoro tak chcą, to będzie tak, jak oni chcą. Dobra, mamy tutaj... Ile mamy już na odcinka? 11 minut. To szybko nam to zeszło. Myślałem, że dłużej będziemy to robić. Dobra, raz, raz z tej, raz z tej. Tak. Ta to farba schodzi. Ale tej farby pójdzie.
Dajcie mi tą farbę tu bliżej. Ja sobie wezmę se, zadam teraz tu. Teraz nie sprzedaż. Malowanie. O matko. Słuchajcie, ja teraz gdzieś tak pod koniec odcinka mogę dziwnie brzmieć, ale coś głos mi siada dzisiaj. Coś głos mi siada. Dobra, za chwilę to dokończymy te kąty. A, ja nie tu chciałem, ja chciałem tu pomalować. Już zabrakło tej farby, no matko jedyna. Ja nie wiem, ja chyba będę musiał trzecią puszkę kupić. Jak zakończ? Przecież jeszcze nie pomalowałem do końca. Wy tu mnie w jajo nie róbcie. Ja się nie dam w jaja zrobić. Nie, ale musicie... Nie ma farby. Farba się skończyła. Ale musicie mi przyznać, że chyba w poprzednim odcinku jakoś więcej tej farby mi starczało, na więcej. Po prostu ja mam sklerozę i ja nic nie pamiętam. Dobra, zabierzemy się za te. Dobra. Słuchajcie, często a gęsto pytacie się mnie, kiedy będzie OMSI 2. Moi drodzy, jeśli oglądają to fani OMSI 2, jeżeli nie, no to trudno, ale jeśli wypowiem. Słuchajcie, OMSI 2 to jest dość specyficzny program. To OMSI nie można nazwać grą, tylko takim programem, że słuchajcie, no on czasami potrafi się wysypać. Euro Truck bardzo rzadko mi się wysypuje, częściej na promocję, no bo wiadomo, modyfikacje, modyfikacje, coś tam, coś tam. Ale OMSI 2 na czystej instalacji, bez żadnych modów potrafi wywalić. Na tej podstawowej mapie Berlin. No i słuchajcie, nie chce mi się jakoś w OMSI grać. Znaczy, nie wykluczam, że OMSI w tym roku nie będzie. Będzie, bo myślę, że będzie. Możliwe, że nawet dla was jutro będzie OMSI 2, ale pewny nie jestem, czy będzie dla was jutro OMSI 2. Bo ja sam tego jeszcze nie wiem, bo ja ten Ten odcinek nagrywam 8 grudnia. Także nie wiem, kiedy będzie OMSI 2. Może będzie, może nie. Nie wiem, słuchajcie. Obserwujcie moją grupę na Facebooku, link macie w opisie. Można dołączyć i tam wszystko jest napisane, kiedy co będzie. Bo robię takie zapowiedzi filmów. Dzień wcześniej, albo nawet jeszcze w tym samym dniu czasami. Zależy, jak mi się uda z montażem filmu. 94. Czego jeszcze nie pomalowałem? Czegoś na pewno. Tu coś jeszcze. Czego? Aha, tu, dobra. Tu, dobra. Nie, bo się zastanawiałem, czego ja nie pomalowałem, a to jeszcze tu. Dobra. Ja nic nie mówiłem. I co jeszcze? Gdzie jeszcze nie pomalowałem? Tu? Parapet? Tu? Parapetu nie. Ej, czego nie pomalowałem? Bo ja szczerze nie widzę. Czego nie pomalowałem? Ja chyba wszędzie pomalowałem już. Czego ja tutaj nie pomalowałem jeszcze? Jest chyba wszystko już jest. Jest! Dobra, no to... Tak. Chcę. No i słuchajcie, no i się udało. No to tak się cieszę, że mi się udało, ale nie spodziewałem się, że zrobimy tyle w jednym odcineczku. Mamy 37 tysięcy, także... Ach, ta chata. Ja. Słuchajcie, ja może się w niej witać nie będę, ja może tutaj, o, na podwóreczku będę się witał, bo tak ona to, tak, a. No ale no dobra. To w takim razie wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, mile widziane łapeczka w górę i subskrypcja na kanale. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się ciepło. Oj, się znowu. Słuchajcie, ja nie wiem, ja się powtarzam coś. Zauważyłem, że się powtarzam. No dobra, w każdym razie na dzisiaj to jest tyle. Dziękuję wam wszystkim fliperzy i inni widzowie. Na dzisiaj to już koniec. 18 minut spotkania. Mam nadzieję, że było to bardzo miłe 18 minut spędzone, bo dla mnie tak. Dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć.